Kurde. Mikrofonu sobie zapomniałem. Co my tutaj mamy? Wyhodowane dynie. Jakaś kukurydza. Sita. Powiem wam tak, sprawdźmy, co jest potrzebne do wyremontowania schodów, bo już zapomniałem. Czyli brakuje jednego sita i tutaj jakieś tam, nie wiem, kretowiska, czy co to jest. Sito chyba się będzie robiło 3 minuty. O kurde. Jak zwykle trzeba zainwestować energię. Dobra, tutaj jajca. Żarło dla kur. Sito. 3 minuty. I ta cała siarka, nie? Siarka to była chyba. Czy mamy coś takiego na wyspie? Chociaż to się wypłukamy praktycznie z całej energii, nie? Zaraz trzeba będzie sobie pyknąć w tą gierkę, nie? Na pamięć, na pamięciówę. Dobra, to na wyżej na miejscu. Na miejscu nam gra wskaże, skąd możemy pobrać. I teraz tak, aha, sito, no sita nie możemy. Mleczarni nie mamy. Deskę. I tutaj. Czyli trawę. Dobra. Trawę możemy pobrać, bo i tak będziemy czyścić. Czyli deska. To chyba raczej nie ma co iść w jakieś ściganie się na zamówienia. Po prostu sobie wyhodujemy na później. Czyli potem tak, przydałoby się sito, kurde. Jakbyśmy wykupili za 12 i sito, nie mamy tej trawy cały czas. Gdzie to jest? I tutaj trawa nie, tutaj jest jakieś siano. Tutaj trawa, tutaj trawa. I wypłukaliśmy się z energii. <clears throat> Chociaż warto było? Kurde, nie. 44 sekundy, to nie będziemy tyle czekać. Drewno, mleko rozlane, worek z kukurydzą, kukurydza, sito, worek z kukurydzą, kaszka, drewno, babka, cukier, borówki, lody, cukier, woda, tort, borówki gdzie były? Tutaj, groszek, kaszka, tu jest kaszka, tu jest kaszka, babka, sito, lody, pusty dzban, woda, cegła, jajco, groszek, pusty dzban, jajco, tu, tak, torcik, kukurydza, ale miałem ciąg. No dobrze. Myślę, że to jest dobry wynik. I gdzie tutaj jest ten krzaczor? Za jedną energię. Kurde. Tu jest 5. Tutaj jest za jedno. Sito. Jeszcze brakuje dwóch. Dobra. Czyli możemy jechać, płynąć. Naprawiać schody i brakuje nam jedno. Kurde, 50. Nie, nie, to musimy znaleźć inne. Musimy znaleźć inne. To nie ma sensu. Kurde. Tu taka skrzynia jest. Dojdziemy do niej? Tej, to jest energia, bo zapominałem o tym całkowicie. O matko. No dobra. <laughs> No to chyba, że tak. Chociaż wam powiem, że tych słoiczków, czy tam buteleczek, no otwieraliśmy. Kurde. No otwieraliśmy, ale niewiele z tego jest, nie?
O, i tutaj jest ptak, czyli musieliśmy. To nie była żadna fanaberia, tylko po prostu musieliśmy tutaj być. Ok, i teraz tak, jeżeli mamy 17 tylko na zbyciu energii, to możemy rzeczywiście uderzyć tutaj w tą 50. <laughs> W 50 uderzyć i to jedno się uzbiera, nie? A nie jest nam potrzebne aż tyle tego wszystkiego. No dobrze, chodźmy tutaj. Naprawmy te schody. Cyk. Tej, tam jest kilka stage'y chyba. Nie. O kurde, prądy. Starożytne prądy. Jeszcze jeden mechanizm. I get the sense ancients were better. Dobrze, dobrze, że tutaj byli źli z fizyki. Czy nie byli chyba, nie? Skoro takie prądy robią. Okej, w każdym razie ja nie jestem najlepszy z angielskiego, więc nie będziemy tutaj tłumaczyli sensu 1 do 1. Ja będę improwizował jak coś. No dobra, no to nie powinno być trudne, nie? Co tutaj się robi? Tak się po prostu... Aha, tak sobie tutaj to poustawiamy, nie? Tak. Kurde, zasłania mi to. Pięknie. Dawaj, Emilia, pchamy. <laughs> Pchamy. O kurde, Bozia się gniewa. Duchy są złe. Przestań, błagam cię. To tylko wiatr. Uuu, nonsens. Emilia twardo stoi na ziemi. No, może trochę więcej niż zwykle. O kurde. Duchy. Skarb, skarb. <laughs> Leave now, stranger or elves. Dobra. Duchy mnie witają. Dobra. Zobaczymy, co będzie. Pyk. O, jakie lasery.
Dobra, zastanawiam się, co to robi. Mój skarb uciekł, zniknął, czy away, odszedł. Nie. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Dobrze, śmiałaś się ze mnie. I teraz zobacz. Gość nas uratuje, czy będziemy gościem kierować? O! No dobra. Jesteśmy blisko latarni. Bardzo ci dziękuję za uratowanie życia. I co? I my tutaj wchodzimy do latarni, tak? No, prawie, prawie. Następny materiał, audio, wideo, <laughs> jak znalazł. Coś tutaj jeszcze by było. Jakaś buteleczka. Kurde. Buteleczka z nitro. No, może tutaj otworzę. O, coś tam wyskoczyło. Aha, no zobaczcie, tutaj można było to pootwierać. I tutaj ile nam zostało? 13. To wiecie co, to tak, nie będziemy tego jednego tracić. Symbolicznie sobie coś obczyścimy. Myślę, że tutaj ten teren, nie? No i teraz tak. Aha, no my byśmy musieli tutaj jednak zawalczyć trochę o te narzędzia. No bo mleczarnię trzeba zrobić, nie? Czyli tak. Sita będą nam potrzebne. Deska. Tutaj na pewno będziemy mogli sobie te kamienie. Czyli mleczarnia jest tylko w jednym. Odpada nam jedno. Sito jedno. Trzy sita. Deska to będzie dwa dopiero. To się robi, to się robi. No groszek, nie?
I to by były 3 w porywach. Ale to musimy mieć 3 sita, a robi się tylko jedno. No trudno, to najwyżej to sobie przełożymy jeszcze na później. Będziemy gromadzili dłużej surowce, a na pewno nie będziemy się nudzili w następnym filmie, no bo będziemy kombinowali coś tam przy tej latarni, nie? I tutaj orzechy. O kurde. Ile mamy energii? 11. To może rzeczywiście się na szybko wróćmy. I tutaj obczyścimy. O, trzymaj ta się.